Witam w kolejnym odcinku naszego programu Sprawa dla reportera.
Dziś w sprawie dla reportera zajmiemy się najbardziej kontrowersyjnym tematem w historii ludzkości. Zasady korzystania z toalety.
Ale Zbyszku.
Gosiu, najpierw sprawdź, czy na pewno masz papier toaletowy. To jest podstawa. Uwaga! Inaczej klapa z higieny! Ha, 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 ha. Droga koleżanko, bez tego nie zaczynaj. A potem nie zapomnij o odkażeniu rąk. Przede wszystkim zamknij też klapę. To zasada numer jeden szacunku dla innych. No i spójrz problem. <laughs> Pamiętaj o spłukaniu wody.
Zamknięcie klapy to absolutnie kluczowe, ale co z telefonem?
To dramat! Wiesz, Gosiu, nie chodzi tu tylko o higienę. Telefon w toalecie to nie tylko kwestia zdrowia, ale też podstawowego szacunku dla przestrzeni publicznej. Ktoś może czekać w kolejce.
Absolutnie. Zawsze należy spłukiwać wodę, aby pozbyć się wszelkich zanieczyszczeń. A co najważniejsze, sprawdzić, czy nie zostawiliśmy po sobie śladów. Rozumiesz, Gosiu? Rozumiesz, Gosiu?
A ręce?
Mycie rąk trwa dwadzieścia sekund. Liczymy do dwudziestu, aby mieć pewność, że wszystkie zarazki zostały usunięte. Pamiętajmy o zakryciu całej dłoni, w tym przestrzeni między palcami. I nie zapominajmy o paznokciach.
A jeśli nie ma mydła, co wtedy?
To już poważny problem. Jak nie ma mydła, należy to zgłosić odpowiednim służbom.
Zbyszku, co sądzisz o jedzeniu w toalecie? Czym to może skutkować?
Gosiu, to jest temat, który budzi ogromne kontrowersje. Trzeba jasno powiedzieć, jedzenie w toalecie to kompletny brak szacunku do innych i kultury. Sama przestrzeń toalety nie jest przeznaczona do spożywania posiłków, a na jedzeniu mogą znajdować się bakterie z muszli W C. Nie jemy w ustępie!
Zatem pamiętajmy o
Zamykaniu klapy.
Porządku.
Szanowania prywatności.
Spłukiwaniu wody.
Nie przeszkadzaniu innym w czyszczeniu muszli.
Jeśli wszyscy będziemy pamiętać o tych zasadach, świat toalet będzie działać jak szwajcarski zegarek.
Do zobaczenia w następnym odcinku.